To będzie nagranie testowe. Nie wiem, włączone miałem dwa urządzenia i może to one się przekrzykiwały. A może mikrofon jest tak czuły, że słyszy słuchawki? Już sam nie wiem. Tak. Okej, dobra, ledwo żyję. Tak, tu się zapisuje.
Atreusie, do mnie!
A, to ja mu mogę rozkazywać na zasadzie do mnie, do mnie. And you are... <laughs> Okej, a ty jesteś gdzie? Ty drugi? Ty. A, tu! Orzesz! Mógłbym go siekierką, ale wtedy... Orzesz! Aha. And you are here. Uf, ała. No dobra. Jeszcze ktoś tu mnie rzuca ogniem. On jest gdzie? Ske. Ale gdzie on jest? No gdzie jest ten ske? O, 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 o. No dobra.
Było dobrze, nie?
No by...
Nieźle, ale może być lepiej.
O, tak. To jest tak zwane motywacja. Dobra, tak sobie to. Nie wiem, tak, czy... I znowu zapomniałem użyć, aha, do góry. Tego, no, umiejętności, ale okej. Okej. Wracaj. Wracaj. Takie P i B odwrócone.
A jeszcze raz. Okej. I teraz jeszcze B, ale gdzie jest kręciołek? Kręciołku. Kręciołkę, kręciołki. Atreus mógłby trochę podpowiadać, nie? Przy zagadkach. Bo tak się rozglądam, rozglądam. I nie widzę. A tutaj zagadka miałaby polegać raczej na obracaniu ich, a nie wymyślaniu, gdzie są. A, tu mam. A, tu jest, tylko że nie widać. <laughs> Okej, ale to może spróbujmy. Może? Nie. No i jeszcze jeden, tak? Jeszcze jedna opcja. A tak. To wystarczyło. Ok. Co mamy? Tak. Wartość szału. No, szału nie mam. Znaczy, tak, ale za rzadko tego szału używam. Ej, Atreus, a co ty się tu rozsiadasz? Okej. Zrobiło mi się dwa machnięcia zamiast jednego, tak? Aha, tego już obejrzałem.
Nie mogę stwierdzić. Zbliżamy się do góry?
Owszem.
Okej, tylko czekaj, chłopcze.
Przygotuj się, chłopcze!
A gdzie ona jest?
Super! Kolejny łup!
Oż ty wredna małpo!
Uziemię ją! Daj mi znak! Nista!
Gdzie jesteś?
Gotów!
Czekaj.
Uważaj!
A nic innego nie robię poza uważaniem. Aj, tak. No można było użyć tego troszkę złości, szału. A to co mamy? To mamy co mamy?
Tak łatwo przez nie nie przejdziemy.
A, ba. No nie przejdziemy. Będziemy musieli tu wrócić, jak to mówią, kiedyś. No dobra. A to co? Tu również będziemy musieli wrócić kiedyś. No, chodź. Młody. O. Tylko żeby nie pomylić, bo znowu mnie wysuszy.
Myślisz, że teraz, pod koniec naszej wyprawy, mógłbym ją ponieść?
Mówiłem, że nie.
Czemu?
No, mówiłem.
Dla mnie i tak znaczyła więcej.
Co?
Znaczy, znałem ją lepiej. Ty dużo polowałeś.
Lepiej dla ciebie, żebyś zamilkł.
Okej.
Te wilki są jakieś chore!
Au! Wzięło i wybuchło. Mi w buzie. Okej, ale tu mamy dwa. Dobra, spróbujmy. Spróbujmy tego. Wracaj.
Okej. I co mi to dało? Bardzo niewiele. Czy ja bym chciał się tam dostać? Bo coś tam jest. Co? Co jest, młody? O. Przepastka. Spróbujmy zamrozić. Tak. No tu też jest skrzynia. Tylko jak tam podejść? Z góry? O. No dobra, może. No nie wiem. No to już zupełnie nic nie daje. Może gdzieś tu zejście, coś tego. Czy może się... A, może to wysadzimy w powietrze i zrobi się przejście, co? A, no tak, to pomogło. Okej. Magiczne naramienniki. Co one dają? Mniej siły, więcej czasu odnowienia. Nah. A teraz tu. Dojdę do skrzyni. A, zaraz, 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 zaraz. Widzę cię. Okej.
Szybki runiczny atak. Okej. Dotyk hel. Nie bardzo. Dobra. I teraz jak się go robi? Wow. Zapomniałem o tym, że tam trutka jeszcze jest. To wysadźmy też tego, może to coś da. A. Okej. A ten? No a ten to już nic. Well, well, well. <laughs> I mają jaskiniowego trolla.
Puszczaj go!
Au, moja ręka.
Ojcze?
Miał kolegę? Gorzej.
Uwaga, ojcze!
Dobra, teraz najpierw ci. Ała, ała, ała.
Uważaj, ojcze!
Szał! I za jednym szałem dostał w dynkę. A, tak, tak, bo jeszcze mogę go prowadzić, tak? Mhm.
Ale tylko przez chwilę. No cóż, lepsze przez chwilę niż wcale. Słaby z ciebie szermierz. Au, ty byłeś lepszym szermierzem. Okej.
Ogr? Tutaj? Kto zbudował to miejsce?
Mroźny płomień. Dobra, ulepszania Lewiatana. Okej. No, takie by to już widziałem. Zaklęcie. Okej. Coś tu jeszcze mamy. Trochę szału, podładowanko. No, żyćka temu potrzebujemy. W zasadzie to... No znowu mam wrażenie, no nie było tak całkiem łatwo, ale okej, trochę było łatwo. Czy to będzie nasz nowy etap?
Wow, teraz rozumiem, czemu mama chciałaby ją tu przynieść.
Owszem.
Owszem. Wow. Też rozumiem. Ja jestem wielkim fanem gór. Dlatego, że na góry trzeba się wspinać i męczyć się. Nie zbieram życia, bo może się jeszcze przydać. Okej, dobra. Teraz tak. Nie tak, tylko tak, że zatrzymamy nagranie. I no cóż, w tym króciutkim testowym odcinku to będzie wszystko.